Dzień dobry. Dziś zapraszam Was na spotkanie z książką Jolanty Kosowskiej "Wyspa luzu". Jolanta Kosowska należy do pisarek, za której książkami bardzo przepadam, ze względu na to, że sporo jest tam historii życiowych. Można powiedzieć tak naprawdę, że każda z tych opowieści jest bardzo życiowa, bardzo prawdziwa, bardzo realistyczna i wiele osób może się w tych historiach odnaleźć. Dlatego te książki mają takie niesamowite powodzenie. Z jednej strony właśnie możemy się w nich odnaleźć i przeżyć pewnego rodzaju katarzis. Z drugiej strony e, zabiera nas autorka do różnorodnych światów. Trafiamy w nich do Pragi czy na Maderę, e, do Kos i tak dalej. Każda książka to kolejna podróż. Podróż, w której odbywamy taką nie tylko e, podróż do świata bohatera, ale też po różnych krajach, zakątkach i to wszystko, wszystkie miejsca, które autorka opisuje, są fantastycznie przedstawione. Także możemy poczuć się, jakbyśmy sami wchodzili w ciasne uliczki, przemierzali bagna czy dżunglę, w zależności od okoliczności. Piękny klimat, fantastyczne opowieści. Wyspa luzu to historia o dwójce ludzi, których rozdzieliły manipulacje matki. Nadopiekuńcza, wiedząca wszystko lepiej, może niekoniecznie nadopiekuńcza, ale zbyt despotyczna, wiedząca lepiej, w jaki sposób powinno wyglądać życie jej dobrze zapowiadającego się syna, który ma zostać prawnikiem. Przyszła synowa co prawda też ma zostać prawniczką, ale rodzina nie ta, yy, koniugacje nie te. Wniesienie jakiegokolwiek wkładu, powiązań, zależności w palestrze adwokackiej byłoby minimalne, a nawet zerowe. Dlatego postanawia pozbyć się synowej i to ze skutkiem pozytywnym dla niej. Po latach dwójka ludzi nie może nadal się odnaleźć. Nadal każdy z nich ma w pewien sposób roztrzaskane życie. Z jednej strony roztrzaskane, a z drugiej strony odnaleźli sens własnego życia. On uciekł od studiów, które matka mu narzuciła, i został słynnym fotografem. Oddaje się pasji i ta pasja sprawia, że nie tylko dobrze zarabia, ale też czuje się spełniony. Ona uciekła do Grecji i tam też czuje się spełniona. Żyje zupełnie innym tempem niż żyła w Polsce. Ma zupełnie inne relacje niż w polskim otoczeniu. Świetna historia o dwójce ludzi, których, którym los płatał figla, no i na którzy wyszli naprzeciwko losu. Polecam. Do zobaczenia.